W ogóle najlepsze w dłuższych dniach jest to, że w końcu jest czas nie tylko na to, żeby zjeść śniadanie i wyprowadzić psy, ale też mogę w końcu wrócić do malowania, bo mamy teraz godzinę piętnastą, a jest jeszcze, no zajebiście jasno. Obraz, nad którym teraz pracuję, przechodził już bardzo różne etapy, bo na początku te wzory wyrysowałam sobie żółtą farbą, potem zrobiłam tutaj taką mm, zieloną podmalówkę, a tutaj z kolei błękitno-niebieską. No i wtedy stwierdziłam, że ogólnie to jest jakieś takie trochę nudne, więc ten niebieski w ogóle przemalowałam na czerwony akcent, który przechodzi w błękitny, ale wtedy, jak już właśnie <laughs> malowałam tę część, to dałam tutaj tyle farby olejnej, że już mi się zaczęło wszystko mazać i ścierać, więc teraz poczekałam sobie parę tygodni, aż to wyschnie i będę teraz jeszcze chciała to takim mocniejszym bordo, albo może brązami to tak jeszcze trochę pogłębić, żeby dodać temu kontrastu i już wtedy ta część będzie skończona. Ta zielona część też już fajnie wyschła i teraz chciałabym ją tak zabrać trochę w stronę zgniłej zieleni, bo teraz ten zielony jest taki bardzo prosty i pastelowy, a właśnie chciałabym, żeby jednak w tym obrazie było trochę brudu. Nie wiem, czy to wyjdzie fajnie jeszcze, bo tak czasami jeszcze ciężko jest mi ocenić to, czy kolory, które wybieram, się złożą, czy nie. W ogóle w ramach bycia artystką mam skarpety w pierogi. Hehehe.
Wyjść. A jednak instynkt przetrwania kazał ci skakać do życia Chorążyńskiego, bez krępacji częstując się jego bekonem. Świetnie. Może jeszcze ci zaparzyć kawę. Mych pytań dołączyła do rozwiązywania zagadki. Według sąsiada, który wychodzi na to, że być może szukamy tej samej. Podkreślał pojedyncze słowa z jej pracy. Nie robię. Pytanie jasno. Myślał nieustannie, powtarzał wcześniejszą wymianę zdań z Larsą. Nie ma idealnych. Każdy w końcu popełni błąd. Może już to zrobił, tylko uważnie patrzyłeś. Zastanawiał się, czy rzeczywiście nie dostrzegł. Głosy patrzyła na Pawła, jakby oszalał. Jezus Marią. Sprawa wystarczyć na miesiąc, dwa, a wrzeszczał na wszystkich tak głośno, że w domu drżały szyby przez złożenia wyjaśnień i wykonanie w laboratorium. Lars słuchała opowieści Wilczyńskiego. Aż w końcu z ciężkiego krzyku Andrzejewski używał Szantażować, ale niechcący by zabił Ninę. Powiedzieć. Tyle, że nie zdążyłem. Co się stało?
Dobra, myślę, że na dzisiaj kończę. Dodałam trochę kontrastów, przyciemniłam zieloną część i teraz mam tutaj tyle oleju, że już znowu zaczyna mi się to wszystko trochę rozmazywać. Więc myślę, że kolejny tydzień przeczekam i potem, wiecie, wrócę, będę dokładać kolejne warstwy. I to jest w sumie coś, co mega mi się podoba w tych farbach olejnych, że one właśnie mega długo schną. I potem można je łapać w takich różnych momentach, na, na różnych etapach wyschnięcia i się tym trochę bawić. Jeszcze tę taką nie do końca zaschniętą farbę poprzecierać, jeszcze lekko wymieszać te kolory i wtedy mam wrażenie, że te warstwy ciekawi przez siebie przechodzą. Dlatego ja obecnie maluję coś takiego, że podmalówki robię akrylami, bo akryle mega szybko wysychają, a właśnie potem już te takie wszystkie bardziej flowy um, kolory pływające z jednego w drugi robię olejami. No i spoko jest to, że farby akrylowe i olejne można mieszać w ramach jednego obrazu, że nie trzeba się decydować tylko właśnie na jeden typ farb, a każde dają no, jakieś inne możliwości. Ej, ale jestem mega zadowolona z tego, w jaką to idzie stronę, że to przestało być już takie cukierkowe, czyste i te kolory się powoli fajnie brudzą. No mega spoczko. Nie, bo ja nie umiem no i tak ci... <laughs> Nie możesz tak.
Czemu jak malujesz kobieta?
O.
Wszystkie ręce na kocie.
O, nice, nice, nice.
Nie, robi ciekawo, robi to.
No pięknie. Nasz kolorowy sufit.
Jak, jak fatalnie iPhone oddaje, to, to po prostu...
Nie, iPhone w ogóle tego koloru nie, nie łapie.
Nie, w ogóle nie robi się jakiś taki...
Starałam się wam jakoś to nagrać, ale to na żywo jest dużo lepiej.
Nie, to może...
Strasznie blado to wychodzi na iPhone'ie, nie?
Strasznie blado, no.
No w każdym razie jestem zachwycona. Bałam się trochę tego kolorowego sufitu, bo jakby ja no nie jestem jakoś taką... Co do sufitów nigdy nie byłam zbyt odważna, o tak powiem. Największą ekstrawagancją w moim życiu były takie gwiazdki żarowiaste, takie co świeciły w ciemnościach na suficie. Ale to też ja ich miałam z siedem, więc no nigdy nie, nie lubiłam takich tak, bardzo ostrożnie.
Tak ostrożnie.
A teraz no jestem zachwycona. Mega to wygląda, ale mi się to podoba. I jeszcze druga łazienka. Piękna ta fuga. I jednak można mieć równo wstawione okno. <laughs>
No powiedzmy.
No powiedzmy. Tutaj jest jeszcze trochę za, za dużo, nie?
<laughs> Ale...
Ramy, ale dobra.
Mamy za dużo, ale nie wiem, co zrobimy w końcu, bo tak...
Miau, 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 miau.
And did you see another fella there? Black armor, expensive ornate sword.
Miau, miau, miau. No co?
Bardzo, bardzo nam wygodnie jest tak siedzieć komuś tyłkiem na ramieniu. Zbieram się na siłkę właśnie. Dzisiaj mamy w ogóle mega zimny dzień i znowu śnieg spadł, co akurat się cieszę, no bo jest, jest, jest jakoś tak jaśniej od razu. No ale z tej okazji na siłkę idę w dłuższym rękawie, no bo jednak troszkę, troszkę marznę. Ten long sleeve mam w ogóle z H M A Sport, bardzo polecam. One są zarobiste i uważam, że ślicznie leżą. I właśnie te, z tej serii mam też t-shirty na krótki rękaw. To praktycznie w każdym moim vlogu widzicie, bo ja po prostu uwielbiam te ich bluzki. Do tego mam leginsy ze Strong Pointa. Też uwielbiam ostatnio ten kolor. Taki jakby gołębi granatowy szary. Nie wiem, piękny jest. I bardzo lubię tę ich nową kolekcję. Napiszę wam gdzieś tutaj nazwę kolekcji, bo teraz nie pamiętam, ale właśnie zrobili teraz serię takich leginsów, które mają bardzo cienki, bardzo elastyczny materiał. Dla mnie to są leginsy w typie second skin. Bardzo komfortowe. No i do tego, of course, emu. Faza na emu trwa. One są jak taki wyjściowy szlafrok dla stóp, a ja uwielbiam szlafroki. I jeszcze ostatnio dowiedziałam się, że emu to w ogóle były buty stworzone z myślą o surferach do chodzenia do, do plaży, po plaży, więc myślę, że niedługo się przejdziemy nad morze i przetestujemy, czy, <laughs> czy są człowiek z nadmorza approved, czy nie. Po treningu wpadłam jeszcze szybko na budowę, bo chciałam zobaczyć ten zielony sufit z jakąś domieszką światła dziennego. Ach, no wygląda to, no och, pięknie. I oczywiście potem jeszcze zmienimy żarówki na mniej takie żółte. Ojejku, dobra. Wiecie co, to są takie rzeczy, które już sprawiają, że trochę się ten zmniejsza stres i pojawia taka radocha, że może się tu serio kiedyś jednak przeprowadzimy. No pięknie, pięknie, pięknie. No i kolejna rzecz, która zawsze mega mi poprawia humor w całej tej naszej budowlanej spierdolinie, to światło. Mamy tutaj naprawdę piękne światło i jest bardzo jasno. Mimo że jest to dom parterowy, ja też jakby zastanawiałam się, wiecie, jak to będzie, no bo nie, nie mieszkałam nigdy w parterowym domu i no jest super. Stoi, podziwiam nasze piękne światło, miśku.
No właśnie tak, że tu będzie ta opaska szeroka, szersza.
A, okej. Że wtedy właśnie masz siedemdziesiąt.
I to wychodzi tam osiemdziesiąt pięć. A w ogóle mamy tutaj te nasze kolory elewacji wystawione na dworze. Oglądamy je w naturalnym świetle. I w tym momencie ten środkowy to jest nasz favorite. Dajcie znać, co myślicie. Czy w ogóle widzicie różnicę, bo to w sumie jak się długo na to patrzy, to się przestaje już widzieć różnicę. No i co? Obiad jem. Nagrałam przed chwilą Girl Talka. Co w ogóle myślicie o moim outficie? Wyglądam trochę jak mały schoolboy, a trochę jak Pocahontas. Co myślimy? Ja ogólnie uwielbiam takie podwójne warkoczyki. Tylko zazwyczaj mam coś takiego, że nie jestem w stanie ich zrobić prosto. W sensie każdy wychodzi jakoś inaczej. A dzisiaj po prostu wzięłam, zrobiłam, są prosto, więc tak się cieszę. No. Jestem w ogóle taka zachęcona wizytą na budowie. Cudownie jest widzieć tę tę prawie skończoną łazienkę. Ja się szczerze mówiąc nie spodziewałam, że aż do tego stopnia mnie to zachęci. No ale właśnie jak w tym tygodniu obie ekipy wróciły na budowę, ach, to ja taki kamień z serca, że to nie stoi tam, nie, nie kiśnie, tylko coś się dzieje. Kumpela mi właśnie napisała, że dosłownie dzisiaj wszedł nowy sezon Love is Blind amerykańskiego. Te amerykańskie są zawsze spoko. Więc siadam i oglądam. Rzucam wszystko i oglądam. Są sprawy ważne i ważniejsze. Ostatnio jak wyszedł ten sezon niemiecki, to byłam dosyć mocno zawiedziona, bo uważam, że był jakoś tak dziwnie zmontowany. Bardzo szybko i tak trochę po łebkach, więc ciężko było mi się wkręcić w tamten sezon. Dlatego ten amerykański to jest ich szansa na odkupienie win.
Odkupienie win.
Ach, let's go! Au! No nikt mi kurczę nie wmówi, że psy to nie są dzieci. Jak moi drodzy, ja sama tego psa własnoręcznie urodziłam i ona ma osobowość po mnie. Widzicie, jak ona jest marudna, jak ona jest atencyjna i przy tym taka urocza i strasznie przesłodka. No przecież to jest po matce taka. No patrzcie, proszę, proszę. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja.
I do.
<laughs>
Sisters, actually.
Koko, zapraszam cię tutaj. Chodźcie, zrobimy dziewczyny fit check. Z psombolkami. To jest moje ulubione miejsce na leśny fit check. Chodź. Super. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Obrót. Super. Kółeczko. Super. I jeszcze w ogóle przed chwilą była totalna śnieżyca. Patrzcie na moją czapkę, jak mi napadało. A teraz nagle wyszło słońce, nie wieje, już przestało padać i tylko ptaszki pięknie śpiewają. I jest taki spokój. No, taki kontrast mamy na tym spacerze, że aż idę teraz w ogóle, jakbym się teleportowała do innego świata niż przed chwilą. Pięknie jest. Ja w ogóle uwielbiam, jak jest śnieg, bo to jest od razu no, największy fan. Na tych spacerach, wiecie, przy śniegu to, to no nie, to się, to się samo chodzi. Ale jedziesz, o, jaki ślizg. Ale lecisz, uch. <laughs> Ale lecisz. Aż zaplątałaś kokosu. Randkujemy z Michałem dalej. Trzymamy się naszego postanowienia o tym, żeby randkować często. I w tym tygodniu idziemy na burleskę. Ja nie mam pojęcia, again, czy to będzie w ogóle fajne, bo nie byliśmy jeszcze nigdy. I tak w sumie ciężko powiedzieć, czy to jest nasz styl rozrywki, czy nie. Ale mega się cieszę, że testujemy coś nowego. No bo to właśnie o to w tym całym projekcie chodzi, żeby po prostu dostarczać sobie nowych doświadczeń. Ja w ogóle wcześniej nie zwróciłam uwagi, ale na tym wyjściu jest też dress code. Na evencie było napisane, żeby ubrać się tak, aby zawstydzić swoją babcię. Czyli jakieś różne tam ekstrawaganckie sukienki, outfity mile widziane. Ja nie mam nic takiego przygotowanego, żadnych brokatów, no nic. Bo nie zwróciłam na to uwagi. Ale nie wiem, najwyżej myślę, że jakąś tam sukienkę zaraz wygrzebię. I do makijażu puszczam sobie książkę Izabeli Janiszewskiej, Histeria. To jest druga część z takiej serii kryminałów o komisarzu i dziennikarce. Bardzo spoko.
Kurwa mać, ja nie wiem, po co my mamy tego rzecznika, skoro przygryzał wąsy z wzrokiem utkwionym w ścianie, jakby coś go trapi. Filip Socha przełknął ślinę. Go przeszkadza i robi zakupy. Czy mówiła czegoś o tym, że przyszła policjantka i natychmiast zakryła dłońmi usta, zdawał sobie sprawę, że... Czytałem w prasie, że niedługo przed wypadkiem jego żona zmarła.
Z jakim nastawieniem idziesz?
Bardzo pozytywne.
Ty to w ogóle znalazłeś, co nie?
Ja to w ogóle znalazłem dużym przypadkiem, że po prostu wyskoczyła mi reklama na Instagramie.
Okej.
I żeby zupełnie się szukałem potem tylko chyba z dwadzieścia minut, żeby to znaleźć, bo nie mogłem tego na stronie Starego Manużu znaleźć w ogóle. I po długim szukaniu udało mi się chyba znaleźć na Instagramie profil tej trupy, czy tam jak to się nazywa.
Mhm.
I stamtąd linkiem dopiero na bilety i tak dalej, i tak dalej, więc no. A wiesz, jak to reklama na tym, nie? Nie zdążyłem kliknąć, już przewinąłem i już, już nie cofasz, nie?
Tak, tak, już znika.
Takie O nie! Ale to byłem twardy. Nie, nie, jakby no nie mam zbyt wysokich oczekiwań, więc no...
Mhm. Pewnie się nie zawiedziemy i będzie fajnie.
Zamierzam się po prostu dobrze bawić, dokładnie tak. W ogóle jest ładnie.
No ładnie tu.
To, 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 to czyli w środku, nie wiem, czy to wymyślone jako strawa jakaś taka letnia czy coś?
Nie, to jest taki parczek po prostu. Zawsze piesków dużo jest. Pierwszy raz tu w ogóle jestem, więc też fajnie sobie to zobaczyć. Zdrówko. Ej, no fajne to było.
Bardzo fajne, no.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że one się tam rozbierają praktycznie do zera, więc po pierwszym występie byłam zaskoczona.
A ja trochę też byłem zaskoczony, powiem ci, ja też tak, znaczy inaczej jakby trochę oczekiwałem, no tak wiesz, no w raju burleskim tak się trochę spodziewa jakby, nie?
Okej. No tak.
Ale mimo wszystko jakby nie spodziewałem, o, oczekiwałem, nie spodziewałem się, a byłem zaskoczony, o, tak, tak, tak.
A to się wydarzyło. Potem jeszcze na końcu był występ z kieliszkiem. Nice. Ja się naprawdę bardzo dobrze bawiłam.
No.
Oj.
Ej, ej, nie!
Eee, pomarańcza. Oj, oj.
Dużo włosów.
<laughs> Dużo włosów.
Ja biorę to bez włosów.
Ale mamy taki wniosek, że fajnie byłoby tam jeszcze zobaczyć chłopa. Żeby jakiś chłop tańczył.
No tak, żeby przełamać trochę, nie? Tak trochę.
No bo tak, bo w sumie czemu ta konwencja ma być tylko dla kobiet? Jak każdy może tańczyć takie rzeczy.
Tak.
No ale to w sumie poza tym to super.
Ale ja się jako ochotnik nie zgłoszę jeszcze.
Ja też, jako kobieta też bym się nie zgłosiła. Ale my nie umiemy tańczyć.
No nie, nie szczególnie.
Miałam teraz mieć terapię, ale nie zauważyłam wiadomości, którą terapeutka wczoraj mi wysłała, że, że dzisiaj odwołuję.
I tak trochę nie wiem, co teraz ze sobą zrobić, bo sobie cały dzień, wiadomo, układam pod to. Byłam już dzisiaj na budowie, jakieś tam pomontowałam, teraz mam godzinę przerwy i, i potem mam dalej robić rzeczy. A już mi się to trochę nazbierało i mam takie, uuu, chciałam już mieć dzisiaj terapię. W ogóle często widzę coś takiego, że mi się gromadzi dużo rzeczy przez to, że robię social media i w ogóle mam takie wrażenie, że dopóki będę robić social media, to będę jeszcze w terapii sobie siedzieć, bo to jest bardzo dziwny sposób na życie. I jak byłam młodsza, to tego aż tak nie widziałam. A teraz mam takie coś, że nie wiem czasami właśnie, czy to, co ja robię, jest do końca zdrowe dla, dla po prostu psychiki człowieka, biorąc pod uwagę, ile dziennie czytam różnych opinii na swój temat. I nie mówię tutaj tylko o negatywnych opiniach, ale ogólnie o wszystkich, że właśnie w social mediach na co dzień mój mózg dostaje tak potężną dawkę różnych opinii na mój temat, że to po prostu bywa strasznie przytłaczające. No w każdym razie to jest też jeden właśnie z powodów, dla których ja tak długo siedzę w terapii, bo okej, mam sporo swojego shitu, jakiejś spierdoliny tam, wiecie, prywatnej do przerobienia, ale też to, że robię social media, jest po prostu bardzo specyficznym sposobem życia na życie i też czuję właśnie, że ja na przykład z moją psychiką wymagam więcej wsparcia, zwłaszcza od kiedy zaczęłam pracować nad tą swoją wrażliwością i zaczęłam się otwierać. Przestałam tak te wszystkie emocje tłumić i udawać, że nie istnieją. No i właśnie przez, przez te ostatnie lata stałam się bardziej wrażliwą osobą, co też akurat do robienia social mediów nie jest takie optymalne, co nie? <laughs> Mam wrażenie, że jak byłam właśnie młodsza i jeszcze miałam te swoje podejście, że jebać, to, to czasami jakoś łatwiej akurat do social mediów. Do życia prywatnego dziadowo, ale ja na przykład tak już osobiście mówiąc, to wolę siebie w tej wersji wrażliwej i wolę się czasem trochę e, tam czymś dobijać czy coś, ale przynajmniej czuć te wszystkie rzeczy i wiecie, angażować się bardziej w ogóle. Więc jak to, to nie narzekam na bycie wrażliwszym człowiekiem, ale też no, staram się mieć takie realistyczne podejście do tego, że ja już teraz radzę sobie z social mediami często. No, czas, mam takie, mam gorsze momenty o, czasami, nie?
Przyszedł dzień, aby odzyskać kulinarną pewność siebie. Po porażce z pierogami leniwymi z poprzedniego vloga robimy podejście numer dwa. Kupiłam twaróg półtłusty ze Strzałkowa, best twaróg ever. Do tego wejdzie jajko, na to mąka, sól, cukier wanilinowy. Ciasto krótko i delikatnie wyrobię, ponieważ nie chcę, żeby było za twarde. Pokroję na takie, wiadomo, kawałki jak trzeba, dam do wrzątku i trzymajcie kciuki, żeby to wyszło. Tym razem jest nadzieja, że to się uda, bo wyglądają pięknie. Klejone z ręki mają w ogóle zarąbisty, rustykalny vibe. Jeszcze dałam na to z piętnaście gramów masła i podgrzałam mrożone jagody. Mm. Ale jestem teraz szczęśliwa, jeju. Mm, policzę jeszcze tylko kalorie i już Wam mówię, ile ma taka piękna porcja. Ulala! Ej, mocno. Mamy pięćset dwadzieścia cztery kalorie i czterdzieści osiem gramów białka. Wow! Dwie rzeczy, które tutaj wyszły świetnie, to to, że dałam mało mąki, tylko trzydzieści gramów na, na całą tę porcję. Przez co nie są za twarde, nie są za mączne i bardzo mało je mieszałam, dzięki czemu też się nie utwardziły. No i to klejenie z ręki uważam sztos. Pyszne. Przyszłam przetestować ugi na plaży. Nie jest to najpoważniejsza misja świata, no ale ktoś to musi zrobić, więc postanowiłam wziąć to na siebie. Tylko patrzcie, jakie jest mleko. Więc musicie mi uwierzyć na słowo, że gdzieś tam za tym mlekiem jest morze. Gdzieś tam się chowa morze. Słychać w tym momencie tylko mewy. No jest bardzo wygodnie. Rzeczywiście te buty dla surferów mogą mieć sens, akceptuję to i chyba będę nosić teraz emu też w wakacje. <laughs> O nie. W ogóle myślałam sobie ostatnio o różnych typach butów, które dotychczas zawsze hejtowałam. Właśnie emu, kroksy, kowbojki i baleriny. Więc skoro przekonałam się już do emu, to szykujcie się, że pewnie jakieś z tamtych butów będą następne. Zwłaszcza boję się tego, jak się przekonam do kroksów, bo zawsze uważałam, że kroksy to są buty dla osób, które się poddały w życiu. Ale jeśli okażą się wygodne i wejdzie mi na nie fazon, to co zrobię? No będę chodzić w kroksach. Tak jak teraz w emu. Ach, jak mi tu jest miękko.
Dzisiejszy dzień wygląda bardzo smutno i szaro, natomiast niech was, nie, <laughs> niech was pozory nie mylą. Ach, przebrnęłam przez to zdanie. Niech was pozory nie mylą. To jest piękny dzień, ponieważ mamy dzisiaj tłusty czwartek, guys. Moje <laughs> ulubione święto. No i tak, no, Michu pojechał po pączki, a ja idę robić kawę i, i czekam na niego. Zobaczymy, co przywiezie. Mam nadzieję, że nie pączki z różą, bo kurczę, tak jak kocham pączki, to tych z różą akurat nie. Ale wszystkie inne chętnie zaopiekuję.